Z nami trener Szreniawy Nowy Wiśnicz, pan Marcin Manelski. Panie trenerze, przed chwileczką sprawiliście nie lada sensację, wygraliście z liderem tegorocznych rozgrywek trzeciej ligi Popradem Muszyna 1-0. No, wypadałoby zapytać o odczucia. Jak pan się czuje teraz, sprawiając po tej sensacji?
Znaczy, przede wszystkim chciałem pogratulować chłopakom, bo to, co dzisiaj zostawili, zdróweczka, i to jest wielki szacun. No i faktycznie, no na pewno jest to można w kategorii sensacji, ale jeżeli chodzi o sam mecz, no uważam, że wygraliśmy zasłużenie i nie podlegało to żadnej dyskusji.
Przed meczem w rozmowie z naszym portalem powiedział pan, że pana drużyna musi przede wszystkim zagrać bardzo, bardzo bojowo, bardzo agresywnie, żeby w tym aspekcie nie przegrać z Popradem, który właśnie słynie z takiej gry. To się udało.
Udało się, tak. No, ja nawet żartowałem tutaj, powiedziałem, że w Muszynie są góry i tutaj też są góry, także no, może nie aż takie duże i też na nie popatrzeć i to samo właśnie te cechy ewolucjonalne pokazać na boisku. No, pokazali się w 100, 120%, no i tą determinacją, troszeczkę mądrością jeszcze i mówię, zwycięstwo zasłużone, także mówię jeszcze raz, jeszcze raz duże gratulacje tych chłopaków, bo mówię, naprawdę mamy coraz większe problemy i my nie trenujemy, my się spotykamy i dlatego tym bardziej jeszcze większy szacun dla tych chłopaków, co dzisiaj zrobili.
Sierpień był nie najlepszym miesiącem dla pana drużyny, natomiast wrzesień pozwolił odbić się od dna. Dzisiaj opuszczacie, po dzisiejszym zwycięstwie opuszczacie najprawdopodobniej ostatnie miejsce w tabeli i coraz bliżej jesteście wydostania się ze strefy spadkowej. Jaki będzie październik?
No zobaczymy, na pewno trzeba trochę popracować, no, z tą pracą właśnie jest ciężko. Znaczy nie patrzymy, że dzisiaj tam wygraliśmy, bo tydzień, 2 tygodnie temu wygraliśmy z Juventus, a przegraliśmy w Połańcu i te punkty praktycznie się skasowały. I dzisiaj znowu powiedziałem, że po meczu wygranym my musimy w Dalinie przynajmniej zapunktować, żeby te punkty były wartościowe i faktycznie, żeby odskoczyć. Jaki październik będzie? No jest jeszcze parę kolejek. Ja wierzę, że cały, cały, cały czas do przodu. No, skończy się runda i wtedy można spokojnie podsumować to, co osiągnęliśmy.